Halo, halo, tutaj film dokumentalny hakera mamy cały czas tu. Lata po mapie, wszystkich zabija. O, znowu wygrał. Super, po prostu. I się nie wkurzał teraz. Ja dla wszystkich, kurde, nie wiem, czy to wrzucę, dla wszystkich, kurczę, zgłaszajcie like Potato Boss. Haker. No teraz idę znowu do czerwonych i zobaczy, zobaczymy, jak, jak znowu hakuję teraz. O, proszę bardzo, już zginąłem. Dopiero się zrespiłem, już zginąłem. No teraz, o, znowu od niego zginąłem. Lata sobie, w ogóle jest teraz gdzie indziej.
Paweł, już mam piecyk.
Proszę bardzo, lata po mapie. Byłem sobie gdzieś w środku, już zginąłem od jego strzału.
Paweł, ja tutaj mam domek i się przed tobą nie mogę.
Eee. O. Mam nadzieję, że go zbanują, no. O, strzeliłem go chociaż trochę. Udało się. Ech. Haker. Został zabity! W końcu! Jeden raz, ale zginął jeden raz i co z tego? Już znowu sobie jest i... Kurde no. Jeju! Nikt nie lubi, no. Mówię jeszcze raz, y, zgłaszajcie like Potato Boss, to jest no i po prostu najgorszy haker. On zaraz znowu wygra. Haker jeden. Dobra, ja go sam zgłosiłem, zgłaszajcie go, no i co, no, koniec.